Witam wszystkich, z tej strony Kiercho i dzisiaj nagramy sobie już czwarty chyba odcinek z poradników. No dziś zrobię stołniarkę, o którą mnie prosił widz, ale nie pamiętam nazwy, i odpalę jeszcze bardziej przerobione moje TNT. I tutaj mam zrobione takie coś z piasku. Dobra, więc najpierw zrobimy wszystko to, co na stołniarkę. Tutaj gdzieś sobie zrobimy chyba. Dobra. Poczekajcie na chwilę. Już jestem. Dobra. Co tu trzeba wziąć? Trzeba na pewno to, redstone'a, wodę i lawę. No i jeszcze jakiś budulec, co ja sobie dam tutaj a taki diamond. I co tam jeszcze? Poczekajcie. I piston. Piston, bo jeszcze chyba coś będzie potrzebne, ale dobra. Zacznijmy od budulca. Tu trzeba zrobić takie... Musicie, tak, tutaj tu dajecie 5 pistonów. 4. I teraz robicie tutaj tak, żeby było jest, jest. Dajecie tutaj teraz te repeatery. I dajecie je nie na samą górę, tylko tak na dwa, o, jakby to powiedzieć. Tutaj dajecie redstone'a. Tutaj również. Dajecie raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I też i tak samo na dwa. Ok. Teraz to musimy tutaj. Tu jeszcze półpłytka, zapomniałem o półpłytce, tam z kwarcu. Już nie będzie potrzebne. Tutaj półpłytka, półpłytka. I to musimy obudować. Dajemy wodę. No i dzisiaj tak ogółem zrobimy. Bardzo się cieszę, że jest taka oglądalność mała, ale na razie się wyrabia. Chcę zobaczyć pod tym odcinkiem od Was 8 łapek w górę. Tak malutka liczba, ale dla mnie to jest wiele. I nagram od razu następny odcinek bez zastanawiania.
No. Jeszcze wam pokażę taką jedną armatkę, ale to później. To co uwielbiam robić. Tutaj możecie to szkło, żeby było lepiej widać. I tak. O, jeszcze zapomniałam o dwóch, tutaj dwa redstone jeszcze. I dajecie tak. Nie wiem, czy to zadziała. Działa. To sobie kopiecie. Ten środkowy będzie trochę wolniej szedł, nie wiem dlaczego, bo to się chyba wylewa wolniej woda, ale możecie bez tego środkowego nawet zrobić. I to sobie tak. Stoicie, kopiecie sobie na awku, znaczy no może nie na awku tak bardzo. Może spróbuję to przyspieszyć trochę, może się da. Dobra. To na 3 będzie. To będzie na 2. Dobra. Teraz spróbujemy tak dać, szybciej, żeby było. Tak, to będzie szybciej. Możecie wtedy sobie na awku kopać. Troszeczkę idzie szybciej, ale ważne, że idzie, no bo jeszcze jakbym to opóźnił. Poczekajcie, zniszczę to. Dobra. Jest git, jest git. Teraz chyba będzie popylać. Teraz na awku możecie sobie spokojnie kopać. No, więc to jest mój sposób na fajną stoniarkę. Innych za bardzo nie, jak jeszcze chcecie, to mogę wam pokazać znaleźć najlepszą. To jest taka mistrzowska. Pyk. Ha. I tutaj i pyk, kopiecie i widzicie jakie serwery. Wow, jaka stoniarka najlepsza, prawda? Dobra, no dzisiaj to mogę wam jeszcze pokazać. To wam powiem taką ciekawostkę. No nie, bo tu jest, znaczy zrobię jakieś takie bajoro. Takie jakieś bajoro. I jeszcze w dół dam. Tak, tak, tak. Ogółem dam tak. I patrzcie. Wezmę sobie kaktusa. I co tu się powiedzcie mi dzieje? No powiedzcie mi, co tu się dzieje, no. Co jest z tymi kaktusami, że one rosną w wodzie? Się tak ostatnio zdziwiłem, że o kurde, one rosną w wodzie. Jak powiedziałem, o dupa, dobra, to sobie odpalę, a co mi tam? Postawiłem tu TNT, nie wiem dlaczego.
No. Dobra, teraz pokażę wam taką jeszcze fajną taką armatkę. Robicie tak na 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. I taką jak najwyższą. No, taka jest odpowiednia. I ten łuk trzeba wziąć. Gdzie jest łuk? Łuk, łuk, łuk. Tu jest łuk pewnie, tak. I tą książkę. Flame. No jak to by bez kowadła. Wezmę takie zużyte na sam koniec. Dobra. I teraz patrzcie. Ja nie wiem, czy mi się uda. Odpalacie tak. I tutaj odpalacie tak. Tylko że to powinno spadać dalej na serwerach. I to robię takie rozpieczne. To zrobię taką mniejszą, bo wtedy wam pokazałem inną wersję tego, a to jest o wiele lepsze. To się chyba jest inwisówka, czy jakoś tak. Tutaj te dwa. I tutaj odpalacie. Tylko że to właśnie robicie na jakimś obsydianie, czy coś, czy na jakimś niezniszczalnym. Dzisiaj będzie taki krótki odcinek, ale dobra, teraz odpalam to. Sam nie wiem, czy to zadziała. No. Więc jeszcze takie coś zrobiłem. Piknę, no nie. To jest jak coś dzięki. Dzięki wam za to, że jesteście ze mną. Więc ja chyba już ten odcinek będę kończył, bo już tam bardzo, bardzo wam nie mam nic do opowiedzenia. O, nie, jeszcze wam jednak coś pokażę. Takie coś, co odkryłem. Macie tutaj sobie blok, dajmy na to. I kładziecie tak, done, done. I tak dużo i poczekajcie, to gdzie tu jest teraz piasek jest. I stawiacie na każdym tym piasek. To będzie takie przejście i robicie takie przejście. Jak ktoś wam wbija się, pyk, wszystkie tabliczki opadają i wam opada wtedy ten piasek. Zarybista sprawa. Dobra, zobaczcie, gdzie się nagrywa. No 9 minutek to nie za dużo, więc dobrze. Na razie trzymajcie się i pamiętajcie o łapkach w górę i subskrypcjach. Na razie.